Hola, amigo!
Z drugiej strony wsi... Nienawidzę klimaciar i alimenciarzy.
To jest nasza fura.
Oj, I sent confirmation to Hector.
Widzowie, jadę właśnie w koszuli z HM-u. W wąskich spodniach.
Nie jedziesz sam, nie jesteś sam w tym gównie.
W białej Toyocie Yaris w hybrydzie. A prowadzi nie kto inny jak ten gość.
Mordo, jest fajnie, jest polsko.
Fajno polsko.
Fajno polsko. <laughs> Jesteśmy ogólnie ci na klipie, tak, planie klipu.
Planie klipu. Tu jest koleś video.
Plan zdjęciowy, koleś video. Fajno polski swag. To jest w sumie mój taki pierwszy solowy kawałek, znaczy solowy z Olkiem kawałek.
<laughs> Solowy z Olkiem.
I to będzie promowało epkę Muszę to z siebie wyrzucić. Poczekaj, właśnie mi odpisał. Kurwa, nie rozumiem jeszcze tego, że ja nie rozumiem po hiszpańsku, wiesz.
Pokaż, daj, ja ci przetłumaczę. Co napisał?
No, że pewnie już idzie, bo jest okej.
Okej, waje, ja, waje, ja. Da, no. Opowiedz o tym, w jaki sposób do uniwersum dołączył Jorge Luis Rodriguez Mendez.
Sytuacja zaczęła się w roku... Równo rok temu, tak. Równo rok temu Szymek poleciał na swoje wakacje na Kubę i Jorge Luis Rodriguez Mendez podszedł do niego i po prostu jakby oznajmił mu, że chce jego buty. No i tak się zakumplowali i butów nie dostał, ale w sumie dostał wizę do Polski i przyleciał tutaj po roku. Szymek ogarnął wszystko, poleciał po niego w ogóle. I Luigi mieszka od 3 tygodni w Legionowie. Troszkę się nie może zaadaptować, ale treningi już prowadzi. Zapraszamy na treningi indywidualne, jakby ktoś chciał. 200 zł, pisać do aliganckicubanboxing.pl, żeby trening zrobił. No i co? I Luigi'ego teraz z racji tego, że ma kolor skóry delikatnie ciemniejszy od naszego, wkręciliśmy do klipu, gdzie będę nawijał, że Polki chcą czarnych kutasów, a nie <laughs> polskich. No i Luigi będzie jako ta osoba, która będzie reprezentowała chorizo. Więc Luigi z nami wystąpi teraz w wideoklipie. Oczywiście za wideoklip jest odpowiedzialny koleś wideo. Pozdrawiamy, profesjonalna robota. Gość po prostu potrafi wydobyć z siebie całe piękno. Dobrze powiedziałem, co?
Dobrze, to jest dobra reklama.
Reklama. Co, pod Lidla teraz?
No.
Kurwa, tylko się z tym Lidlem boję, żeby, wiesz, nie wkurwili się, że my tam nagrywamy na parkingu, żeby coś nie było potem jakiegoś przypału.
Może dawaj w Jabłonnie, tam będziemy.
Ale jaki przypał? Najwyżej przypał będzie taki, że nam powiedzą, że mamy sobie stąd iść.
Że na terenie.
Zanim poznacie Jorge, to pozwólcie, że nadam troszeczkę kontekstu w ogóle temu filmowi, jeżeli ktokolwiek bez kontekstu jeszcze to ogląda. To znaczy, mój kanał ostatnio stał się bardzo nerdowski, w sensie gadam tutaj dużo o rzeczach związanych z komputerami, systemami operacyjnymi, grami, ale kiedyś ten kanał był też bardzo mocno lifestyle'owy pod kątem robienia zadymek z ziomkami i jeżeli zajrzycie na stare opowieści z kaptura, to tak to właśnie wyglądało i polecam wam zajrzeć, jeżeli spodoba wam się dzisiejszy vlog, na stare vlogi również, bo no...
Tam naprawdę jest kopalnia kontentu takiego jak dziś i tak dalej. Gawka nagrywa płytę. Chciałem o tym powiedzieć, bo ja realizuję tę płytę. Już nagraliśmy dwa numery, właśnie Fajnopolski Swag, gdzie ja jestem na ficie i nawijamy o tym, że no, o Fajnopolakach, ale będzie też kawałek Nienawidzę klimaciar i alimenciarzy.
Biorę to na one take, biorę to na strzała. Dojebałem ognia, gdy ambicja przygasała.
I teraz słuchaj, słuchaj tego, słuchaj tego.
Niezaradne kurwy, wyprzedziłem was o lata.
I słuchaj tego.
Nienawidzę klimaciar i alimenciarzy. Nowy zasiłek się smaży. Nowa sprawa się już waży. Ja wiem, wy kurwy, legalna praca was parzy.
To są pudełka na dyski twarde.
Zajebiste, przezroczyste.
3,5 cala. <laughs>
Pierdolę masz, co? Lubisz, jak coś jest kolorowe.
No, a widziałeś moją myszkę?
Okej, przezroczysta i kolorowa.
A widziałeś pada mojego do grania?
Ej, zajebisty.
<laughs>
Przezroczysty i kolorowy.
No.
W co napierdalasz tym?
Jeszcze mam takiego do Playa dwójki. Tylko że jest połamany już trochę.
A w tym, w co grasz?
Co?
Znaczy tym.
Wiesz co, teraz w nic, ale se do kompa, on jest taki do kompa, jak se gram w coś na kompie, to Need for Speed Underground 2 ostatnio grałem.
Kurde, właśnie ja się noszę z zamiarem zakupu jakiejś starszej konsoli, bo Vanessa mówi, że w klubie pogra na Playaku dwójce.
No to ja ostatnio za 3 dychy kupiłem i go... Jak kupisz se Playa dwójkę, znajdź se Playa dwójkę i ja ci zrobię tak, żebyś mógł wszystkie gry odpalać. Ostatnio... I generalnie ja się zajmuję produkcją tej płyty i wiadomo miksem, masteringiem i działam gdzieś tam technicznie, a Gawka jest persona non grata, gdzieś tam główny bohater tych wszystkich numerów i jego jakże kontrowersyjne przemyślenia. Więc dzisiaj zobaczycie backstage tego klipu, poznacie Jorge Luisa Rodrigueza Mendeza i podzieją się fajne rzeczy, natomiast mam jeszcze jedno ważne ogłoszenie dla was, jeżeli dalej tu jesteście. Blaff.pl. Nastąpiła wielka wyprzedaż, tak naprawdę ten vlog wlatuje we wtorek, więc od wczoraj, od poniedziałku 18 do końca sierpnia będzie trwała wielka wyprzedaż na blaff.pl. Ta bluza 50 zł taniej, naprawdę mega warto. Jeszcze czarna bluza też 50 zł taniej, więc naprawdę mega warto, bo te bluzy, ja wiem, że teraz jest lato, jest ciepło, ale zaraz się zrobi chłodno i te bluzy naprawdę to jest... No każdy, kto kupił coś z Blaff, to wie, no Blaff nie zawodzi, jeżeli chodzi o jakość, jeżeli chodzi o ciepło, jeżeli chodzi o materiał, kroje. Wbijajcie na blaff.pl, są też inne rzeczy w promocji, a z kodem wakacje25, jeżeli wklepiecie ten kod, dostaniecie darmową wysyłkę jeszcze, więc tam takie okazje są, że nie należy ich przegapić.
Idzie.
Ale kocik. <laughs> Hola, amigo!
Z drugiej strony wsiadaj! Z drugiej strony! Tutaj!
Będzie trzeba...
Siemasz!
No tam sobie poprzestawiaj.
¿Eh?
Poprzestawiaj sobie. To... Siemasz. Dobrze pachniesz.
Siema. Siema. Luis.
Drzwi zamknij, no.
Me hace falta ir.
No spoko, spoko, kurwa, bym jebnął, nie zagaduj mnie.
Cuidado.
Ty, to ten hajs ogarniemy, kurwa, co? Dla twojej żony. Hajs ogarniemy.
Dinero!
Przelejemy dinero.
Money, money. Dinero para su esposa. No. Yo hablo español un poco.
Ah, ya.
Aprendo en Duolingo.
A co to było? On nie wie pewnie co to było.
Duolingo? A, Duolingo es celular. Czekaj, jak to powiedzieć? Aplikacja telefonowa. Celular, program, aplikacjon. No.
O, stąd.
Gdzie?
No stąd jakby. Zobacz. Że tu będzie kamera. Patrz, ty będziesz sobie tutaj stał.
Okej. Okej. ¿Cómo estás, Jorge?
Todo bien.
Bien, bien.
To wie.
Koleś wideo opowiada, jak się kręci klipy na Legionowie.
No, zajebiście się kręci.
Właściwie to jesteśmy na Jabłonnie.
Dobra, to takie Legionowo trochę. Przesiąknięte już, Legionowo.
<laughs> Ta flaga jest niesamowita, nie?
Ona chce chłonąć.
Dawaj nagramy tak, że wiesz.
Powiedziesz mu, że jaki jest plan?
No jaki jest plan?
Że podjeżdżamy i wysiadamy.
Ale to z Jorge?
No?
Wszyscy.
Nie wiem, jak jest podjeżdżać po hiszpańsku. Trzeba translator. Podjeżdżać, bo wiem, jak jest wysiadać, ale nie wiem, jak znaczy wychodzić. <laughs> Rozkminka.
Już?
<laughs> Dobra, słuchajcie, jestem w normalnych ciuchach już. O Boże, rozerwałem tę koszulę na ostatnim ujęciu. Jak było?
No kurwa, był ogień, nie?
O!
Dali, dali, chłopaki dobrze dali.
Dzisiaj jest środa, no.
Gawka rozkminia, jak wysłać hajs do żony Jorge na Kubie. To jest nasza fura.
Okej?
Todos los detalles, espérate, no.
To, poczekaj.
XXI wiek.
Ese es pasaporte de.
No comprendo mucho. Ale ci broda rośnie.
Co nie?
O.
Poczekaj, ok, pozostań.
Co teraz robicie?
Dobra.
Przekręt.
<laughs> Ty, no to teraz rodzina Jorge to będzie grubo zarobiona, nie?
No.
<laughs> Stary.
Czekaj.
Wysoko postawieni.
Tam na Kubie, za taki hajs na takiej Kubie, ale nie no, w sensie, ile kosztuje tam jakaś, wiesz?
Obliczmy to, obliczmy to. Czekaj, obliczmy to. Tam jest... Nie, tam na przykład za miesiąc wynajmu masz 15 dolarów.
No? Okej. <laughs> 15 dolarów za miesiąc wynajmu.
Czy 500 zł to ile jest w dolarach?
No, tak 150 bym powiedział.
No, tam kurwa dwie rodziny przyjdzie.
Ya tú lo mandas ahí y pones Surinam Paramaribo, que ya más nada, ¿me entiendes? Lo único que tienes que poner lo que te ponga
De
Wysłałem numer.
Nie wiem, co się dzieje.
ese
Dobra, to jest ten numer, tak?
Cholera.
eso. Esos los boletos de pa' Surinam.
Ola!
¿Me estás oyendo?
Hola.
Te lo voy a hacer por... Mira para acá, te lo voy a hacer por computadora, por la laptop.
Co nie wiem.
¿Oíste?
Jak jest błogosławieństwo?
Bienvenido?
Benedykt...
Bienvenido, jakieś coś takiego.
Está mala conexión. Es que no tiene tanto datos. Mira.
Está bien.
Mira.
<laughs> Jak to się dzieje? To jest kolejny odcinek serialu Legionowo, nie? Ja myślę, że starzy widzowie to będą...
Dzisiaj to zrobię. Będzie okej. Dzisiaj do ciebie dinero.
Ah, después yo el otro dinero te lo mando por el otro amigo
Ale się
Dinero będzie.
mío, para que él te lo envíe
widzowie musieli stęsknić za tymi... <laughs>
Zbyty, ja wszystko dla siebie zabieram.
para normal por mensajería.
Ej, zobacz.
Otwarty właśnie kartel na Kubie został otwarty.
Mogę tak?
Estamos aquí.
No możesz, czemu nie?
Okej. Tu?
O, dos ich... O! Bliźniaki będzie miał, mówił ci? Dos...
Y yo te lo dije la otra vez que nosotros fuimos en el coche, ¿te acuerdas?
Hijo, hijo...
Gratulacje!
Hijo, hija.
Los dos, hembra y varón.
Hijo, hija?
Sí.
O! El niño y la niña.
Sí, niño.
Sí. Es mi hijo.
Oh, qué lindo. Esa es una bendición de Dios. La bendición, una bendición de Dios.
Walizka.
Teraz jakaś babcia?
Ah, ya, dice que tiene el número de confirmación, me lo da.
To jest jego żona, czy? Nie wiem.
A wiesz, że Jorge ma 40 lat?
Kurwa.
Daj tłumacza, daj tłumacza.
Tłumacza? Translator? Okej.
El numerito de la confirmación, ¿sabes?
Otra vez. Jeszcze raz.
Vuelve otra vez, vuelve otra vez.
Otra vez.
Mira,
Żeby to, co mówi, żeby napisała.
que ella me escriba el mensaje.
Tak, żeby do ciebie napisała, żeby Mesaja,
Mensaje. Sí. Mensaje, tekst, mensaje.
a my przetłumaczymy.
Cuando ella me diga el mensaje.
A to jeszcze rolki montuję.
Pa, zajebisty klip będzie.
<laughs> To wszystko się dzieje w Lidlu.
Pa.
<laughs> Co za...
Wprowadź nas w klimat swojej płyty.
Mira.
Dobrze.
Ocho.
Hola. Hola. Hola, hola.
Co za horror.
Dinero. Dinero to you dzisiaj.
Oj! Dinero, oj!
Oj, dinero oj.
Oj!
Jeszcze one more time.
Konformisja, żeby chyba potwierdzenie? Mi się wydaje, że to jest potwierdzenie.
Jeszcze raz, można powiedzieć?
Tam na Kubie to mają, bo to też jest kwestia tego, jaki oni mają internet, nie?
A, confirmation to you.
Nie chuj.
Genialne to jest, naprawdę.
I sent confirmation to Louis and Louis sent confirmation to you.
Ja nie wiem.
No wyślij im pieniądze w końcu, gawka.
Hector?
Hektor Salamanca.
Kim jest Kim jest kurwa Hektor?
<laughs> Nie, w ogóle to jakieś kubańskie koneksje się dzieją.
WhatsApp?
Tam Lidl wie.
Confirmation for WhatsApp?
WhatsApp, sí.
WhatsApp.
Sí. WhatsApp. Hey.
WhatsApp. Today, jak jest dzisiaj?
Oj.
Oj, I sent confirmation to Hector.
Wygadani.
Jej, jaka rozkminka to była ciężka.
Piąteczka jest gita.
Bien.
Bien. Te voy a tener que enseñar a hablar español.
Wszystko okej, ale musimy wysłać miejsce, gdzie skontaktować się z Hektorem.
Do Hektora. Coś do Hektora napisać.
Entiendo todo. Ah, necesitas un número.
No, necesita un número.
¿A quién?
Hector.
Hector, Hector.
Este es el número de él.
Al Hector.
Numer, tak.
Sí.
Numero al Hector.
A, okej. A, dobra. Ogólnie moja płyta będzie się skupiała na tym, co muszę z siebie wyrzucić, co mnie wkurwia. Według mnie to jest też część rapu, żeby nie pierdolić jakąś przewózką, że wiesz, o, mam tu swag, mam tu coś. To mordo będzie to, co mnie wkurwia, to, co mnie irytuje. Zaproszę fajnych artystów i myślę, że na tym się skończy moja kariera rapera. Będą klipy, będzie zabawnie, będzie to, co... Wyrzucę z siebie to, co czuję w głowie, dlatego ta nazwa płyty, muszę to z siebie wyrzucić. To będzie epka, jeszcze zobaczymy. Moje pseudonim rapowy to Gładki Operator. No i co, czekajcie. Myślę, że będzie fizyk. Mugo pomoże na pewno. Łysy chuj na pewno nam.
Tak, nie, jak mógł blaf? Znaczy blaf i Mugo. Przecież puszczamy fizyka na blaf.
Więc czekajcie. A...
Października, listopada, bo nie mogę nic innego zrobić, nie mogę nic innego zrobić. Napisz, nie, nie dygaj.
Mira.
O. Jan, podsumuj dzień dzisiejszy.
Czekaj, bo to mandat jest?
Bo co?
Nie, bo mandat za używanie tego, żeby nie było.
No ale to nie mają godziny, my jesteśmy poza granicami Unii Europejskiej, przecież mieliśmy Jorge, na Kubie jesteśmy.
Dzisiejszy dzień, kurczę, no intensywny, dużo ogarniania. Z Luigim było śmiesznie, oczywiście coś chciało, nikt nie wiedział, o co chodzi, jak codziennie. Ale odstawiliśmy go do domu, już idzie na trening. A ja w ogóle dzisiaj zabieram Vanessę na randkę niespodziankę.
Uuu.
No bo jest, jedziemy do Jachlanki. Bo ostatnio właśnie tam byłem i zauważyłem, że jest taki, wiesz, park na wodzie, że tam można pozapierdalać i jest też do badmintona, Vanessa lubi grać w badmintona. Więc zabiorę ją tam, potem na tę wodę i na koniec na kolację.
Nieźle.
Tylko jeszcze muszę jechać do Serocka, kurwa jego mać, bo się skończył papier do kasy fiskalnej. No i dzisiaj dzień intensywny, dziękuję Olek, że rapowałeś ze mną. Dziękuję kolesiu, że nawijałeś, znaczy nagrywałeś z nami.
Ale myślę, że sceny z Jorge w Lidlu będą legendarne.
No nie, no ja myślę w ogóle, że ten klip będzie...
Ale ja myślę, że sceny z Jorge na tym vlogu będą legendarne, <laughs> bo ja nagrałem tę całą dyskusję.
No szczerze,
<laughs> To jest czeski film. <laughs>
czasami można się kurczę pogubić w tym wszystkim, co się dzieje, ale myślę, że jest pozytywnie. No i mam nadzieję, że ten kawałek kurczę będzie... Może tego vloga wrzuć przed tym kawałkiem w ogóle.
No tak.
Żeby...
No kawałek to jeszcze. Bo to trzeba zmiksować, trzeba wrzucić na Mugo i w ogóle.
No ja chciałem w sierpniu tak to zrobić. To jest chyba realne.
No, to zobaczymy. Albo wrzesień, na spokojnie, nie ma co się ciśnieniować.
No.